Wyobraź sobie, że każda twoja wiadomość, każdy przelew bankowy i każdy wojskowy sekret nagle zostaje złamany. To nie jest scenariusz science fiction. To realny potencjał maszyny, która wykorzystuje najdziwniejsze prawa fizyki, komputera kwantowego. Zbudowane na logice zer i jedynek, nasze dzisiejsze komputery są już niewystarczające. Nadchodzi technologia, która sprawi, że najpotężniejszy superkomputer stanie się starym kalkulatorem. Przez dziesięciolecia dominowała cyfrowa siła, ale teraz naukowcy otwierają drzwi do świata podatomowego. Świat kwantów, który rzuci wyzwanie całej naszej cyfrowej egzystencji. Witaj w MindSeedWorld, miejscu, gdzie ciekawość zamienia się w wiedzę. Dziś zanurzymy się w sercu kwantowej rewolucji. Zanim jednak powiemy, dlaczego kwanty zagrożą bankom i bitcoinowi, musimy zrozumieć, w jaki sposób ta nowa technologia przełamuje zasady fizyki, które znamy. Zwykła maszyna idzie drogą, którą jej wskażemy. Maszyna kwantowa potrafi iść wszystkimi możliwymi drogami w tym samym czasie. To właśnie jest jej tajemnica. Pytanie brzmi, kiedy ta technologia wyjdzie z laboratoriów i zmieni nasze życie na zawsze? Odpowiedź jest bliżej niż myślisz. Zwykły komputer operuje na bitach. To jednostka informacji, która może przyjąć jedną z dwóch wartości: 0 lub 1. Komputery kwantowe używają kubitów. Dzięki prawu superpozycji kubit może być zerem, jedynką, a nawet obu stanami jednocześnie. Superpozycja pozwala kubitowi reprezentować wiele możliwych rozwiązań w tym samym momencie. Zamiast czekać w kolejce, kwant testuje wszystko naraz. Dodając kolejne kubity, moc obliczeniowa rośnie wykładniczo. Oznacza to, że każdy dodatkowy kubit podwaja moc obliczeniową systemu. Ciekawostka. Naukowcy szacują, że 60 kubitów ma większą moc niż wszystkie superkomputery świata razem wzięte. To jest ten magiczny punkt, zwany supremacją kwantową.
Drugie szalone zjawisko to splątanie kwantowe. Gdy dwa kubity są splątane, zmiana stanu jednego natychmiast zmienia stan drugiego, bez względu na to, jak daleko od siebie są. To tak absurdalne zjawisko, że nawet Albert Einstein nazwał je upiornym działaniem na odległość. Splątanie pozwala kubitom współpracować w niespotykany dotąd sposób. Te dwa efekty, superpozycja i splątanie, pozwalają kwantowym maszynom omijać klasyczne zasady logiki i rozwiązywać problemy w radykalnie mniejszym czasie. Problem leży w stabilności. Kubity są niewiarygodnie delikatne. Minimalna ingerencja z otoczenia, zwana dekoherencją, niszczy cały system obliczeń. Dlatego komputery kwantowe, jak maszyny IBM, muszą być chłodzone do temperatury 0,015 Kelwina, zimniej niż w kosmosie, żeby stany kwantowe przetrwały. Konieczność tak ekstremalnego chłodzenia i izolacji jest powodem, dla którego komputery kwantowe są obecnie ogromne, drogie i dostępne tylko w największych laboratoriach. Badacze pracują nad różnymi technologiami, od kubitów nadprzewodzących, szybkich, ale niestabilnych, przez jony uwięzione, wolne, ale stabilne, aż po kubity fotoniczne używające światła. Największym wyzwaniem jest czas życia kubitu. W nadprzewodzących systemach jest on liczony w mikrosekundach. Osiągnięcie stabilnych obliczeń to tytaniczna praca inżynieryjna. Aby w ogóle myśleć o stabilnym komputerze, potrzebujemy korekcji błędów kwantowych, gdzie setki, a nawet tysiące fizycznych kubitów chronią jeden kubit logiczny przed dekoherencją. Największe firmy stawiają sobie za cel zbudowanie tysiąca tysięcy stabilnych kubitów logicznych do końca tej dekady. Dopiero wtedy zaczną się praktyczne, niszczące zastosowania. Wyścig o stabilne kubity trwa, a stawką jest bezpieczeństwo, nasze wiadomości, transakcje i całe systemy wojskowe. Ciekawostka. Konwencjonalny procesor to lód, kwantowy to ciecz, ciągły ruch i zmiana. Teraz, kiedy rozumiemy już podstawy kwantowego przetwarzania, czas przejść do tego, co najbardziej niepokoi rządy i banki. Kwantowa apokalipsa kryptograficzna.
Nasz dzisiejszy cyfrowy świat opiera się na matematyce, a ta matematyka właśnie została zakwestionowana przez prawa fizyki. Jesteśmy w kwantowym okresie przejściowym. Czy zdążymy się zabezpieczyć, zanim nadejdzie kwantowa apokalipsa? Obecne szyfry, takie jak RSA i ECC, kryptografia krzywych eliptycznych, opierają się na trudności wykonywania obliczeń, na przykład rozkładu dużych liczb na czynniki pierwsze. Tutaj wkracza algorytm Shora, stworzony przez Petera Shora. Wykorzystując superpozycję, kwantowy komputer potrafi testować wszystkie możliwe czynniki jednocześnie. Złamanie 2048-bitowego klucza RSA, które dzisiejszym superkomputerom zajęłoby około 3 miliardów lat, komputerowi kwantowemu może zająć zaledwie 8 godzin. Ten algorytm stanowi bezpośrednie zagrożenie dla infrastruktury kryptowalut. Klucze prywatne są generowane na podstawie kluczy publicznych, a Shor może odwrócić ten proces. Choć twórcy kryptowalut pracują nad poprawkami, fundamenty bezpieczeństwa opierają się na matematyce, która w obliczu mocy obliczeniowej kwantów staje się bezbronna. Drugie zagrożenie to algorytm Grovera. Chociaż nie łamie on RSA, to potrafi kwadratowo przyspieszyć przeszukiwanie nieuporządkowanych baz danych, np. haseł. Dla porównania, jeśli dzisiejszy komputer szuka rozwiązania w jednej sekundzie, Grover znajdzie je w 0,1 sekundy. To radykalnie zwiększa skuteczność ataków brute force. Największe agencje wywiadowcze już dziś prowadzą ataki zapisz teraz, odszyfruj później. Zbierają zaszyfrowane dane, wiedząc, że w przyszłości maszyny kwantowe je otworzą. Oznacza to, że zagrożone jest wszystko, co dziś jest szyfrowane kluczem publicznym. Transakcje bankowe, bezpieczeństwo wojskowe, komunikacja dyplomatyczna i cała infrastruktura TLS SSL, na której opiera się internet. Rozpoczął się globalny wyścig kwantowy. Kto pierwszy stworzy komputer z 1000 stabilnych kubitów logicznych, może zdobyć globalną dominację.
IBM zaprezentował swoje procesory Eagle i Heron o mocy ponad 100 kubitów, a Google wciąż dąży do zbudowania maszyny, która utrzyma supremację kwantową w praktycznych zastosowaniach. Eksperci są zgodni. Jeśli nie zmienimy protokołów szyfrowania w najbliższym czasie, staniemy w obliczu kryzysu egzystencjalnego w cyberprzestrzeni. Ciekawostka. Naukowcy z Uniwersytetu Sussex szacują, że tylko 300 stabilnych kubitów logicznych wystarczy, aby złamać Bitcoin w ciągu godziny. Wiele instytucji wciąż ignoruje to zagrożenie, traktując je jako odległą bajkę. Tymczasem czas na migrację jest potrzebny już teraz. Nasze cyfrowe kłódki są silne tylko tak długo, jak długo nie ma klucza. Komputery kwantowe ten klucz mogą stworzyć. To, co było siłą naszych systemów, matematyka, nagle stało się ich piętą achillesową. Musimy pilnie zbudować nowy most, nową kryptograficzną obronę, zanim wróg znajdzie klucz do drzwi. Czy jesteśmy skazani na zagładę? Na szczęście nie. Odpowiedzią jest kryptografia postkwantowa, PQC. Zestaw nowych algorytmów, bezpiecznych nawet w erze kwantowej. Większość z nich opiera się na problemach matematycznych związanych z kratami, lattices. Zamiast faktoryzacji dużych liczb używamy złożonych struktur geometrycznych. Znalezienie najkrótszej ścieżki w tych kratach to problem tak trudny, że nawet algorytm Shora nie potrafi go łatwo rozwiązać. NIST, amerykańska agencja standaryzująca technologię, już wybrała cztery algorytmy, które mają zastąpić RSA na całym świecie. Crystal Kyber i Crystal Dilithium są kluczowe. To musi być migracja na dużą skalę. Cały internet, banki, rządy, chmury danych. Wszyscy muszą przejść na nowe standardy, zanim pojawi się komercyjny komputer kwantowy. Ciekawostka. Nowe, bezpieczne algorytmy PQC są zazwyczaj wolniejsze od RSA i generują dwa razy większe klucze. To rodzi nowe wyzwania dla szybkości działania internetu. Mamy też technologię, którą można nazwać kwantowym sejfem, kwantową dystrybucję klucza QKD. QKD wykorzystuje fakt, że nie można zmierzyć kubitu bez zmiany jego stanu. Innymi słowy, każda próba podsłuchu natychmiast zostaje wykryta. Jest to rozwiązanie bezpieczne nawet dla przyszłych komputerów kwantowych, ponieważ opiera się na podstawowych prawach mechaniki kwantowej, a nie na matematycznych trudnościach.
Chińczycy już używają QKD do przesyłania danych z przestrzeni kosmicznej, a budowa globalnej, kwantowo bezpiecznej sieci satelitarnej staje się rzeczywistością. Problem z QKD działa tylko na stosunkowo krótkich dystansach za pomocą światłowodów. Na większe odległości potrzebujemy drogi satelitarnej transmisji. Najbardziej realistyczna przyszłość to bezpieczeństwo hybrydowe, PQC dla globalnej sieci, a QKD dla kluczowej, krytycznej infrastruktury rządowej i finansowej. Świat już zaczął ten proces. W ciągu następnych 10 lat wszystkie nasze klucze zostaną wymienione na nowe, odporne na kwanty. To nie jest tylko wyścig technologiczny, ale wyścig z czasem, który musi zakończyć się sukcesem. Konsekwencje porażki są zbyt poważne. Im szybciej wdrożymy PQC, tym mniej danych zostanie przechwyconych i zarchiwizowanych do odszyfrowania w przyszłości. Ciekawostka. Dwa komputery kwantowe walczą ze sobą. Jeden łamie, drugi broni algorytmem PQC. Kwantowe komputery to jednak przede wszystkim źródło niesamowitej nadziei. Symulacja skomplikowanych molekuł chemicznych to największy przełom. Dla naszych obecnych komputerów nawet modelowanie prostej cząsteczki kofeiny jest niemal niemożliwe.
We're losing the signal. Check the connections.
Kwanty obliczą to w kilka sekund, przyspieszając odkrycia leków na lata. To oznacza rewolucję w farmacji. Szybkie projektowanie nowych leków, precyzyjne terapie przeciwnowotworowe i walka z antybiotykoodpornością. Dzięki kwantom stworzymy nowe, doskonałe materiały, superwydajne katalizatory przemysłowe, czy w końcu nadprzewodniki działające w temperaturze pokojowej. Symulacja kwantowa pozwoli nam również lepiej zrozumieć i zoptymalizować procesy magazynowania energii, np. dla ogniw wodorowych i baterii. W dziedzinie optymalizacji kwanty są bezkonkurencyjne. Znajdą najbardziej efektywne trasy dla dostaw, co pozwoli oszczędzić miliardy i zredukować emisję dwutlenku węgla. W finansach kwantowe komputery znajdą doskonałe portfele inwestycyjne, optymalizując ryzyko w sposób niemożliwy dla klasycznych maszyn. W połączeniu z sztuczną inteligencją komputery kwantowe stworzą AI o niewyobrażalnej mocy, które potrafi analizować dane szybciej i głębiej niż cokolwiek, co dziś znamy. Kwanty pozwolą nam modelować skomplikowane zjawiska fizyczne, od ruchów czarnych dziur po mechanikę kwantową, poszerzając naszą wiedzę o wszechświecie.
Ciekawostka. Kwantowy komputer rozwiązuje problem optymalizacji tras w kilka sekund, co klasycznemu zajęłoby 1000 lat. Ciekawostka. Chińska armia używa już komputerów kwantowych do szybkiej optymalizacji i symulacji manewrów wojennych, co daje im ogromną przewagę strategiczną. Jesteśmy na początku drogi, drogi, która prowadzi do przełomu naukowego i technologicznego, jakiego świat jeszcze nie widział. Ciekawostka. W 2014 roku naukowcy z Delft przeprowadzili teleportację kwantową na odległość 3-3 metrów. Technologia nadprzewodząca jest obecnie liderem pod względem liczby kubitów. Firmy takie jak Google i IBM stawiają na ten właśnie kierunek rozwoju. Uwięzione jony to technologia wolniejsza, ale oferująca wyższą wierność operacji, mniejsze ryzyko błędu. Przoduje w niej firma IonQ. Kubity fotoniczne wykorzystują cząstki światła. Choć dopiero rozwijane, mają potencjał do pracy w temperaturze pokojowej. Szum kwantowy jest wciąż naszym największym wrogiem. Obecne maszyny są podatne na błędy i dlatego nie mogą wykonywać długich, skomplikowanych obliczeń. To właśnie dlatego korekcja błędów jest tak ważna. Prawdziwe przełomy nastąpią, gdy uda się wbudować stabilność w architekturę. Następnym krokiem są sieci kwantowe, pozwalające na łączenie maszyn, by tworzyć moc obliczeniową większą niż jakikolwiek pojedynczy komputer. Sieci te wykorzystają teleportację kwantową, by przesyłać stany kwantowe między odległymi punktami bez fizycznego transferu. Ciekawostka. W mechanice kwantowej obowiązuje zakaz klonowania. No Cloning Theorem. Nie da się idealnie skopiować nieznanego stanu kwantowego. Stąd bierze się bezpieczeństwo QKD. Wiele firm już dziś udostępnia komputery kwantowe w chmurze. Każdy może eksperymentować z tą technologią, co napędza innowacje. Algorytm Shora opiera się na matematyce z XVIII wieku. To tylko pokazuje, że kwanty redefiniują nawet najstarsze zasady. Przyszłość AI leży w kwantach. Będziemy w stanie tworzyć sztuczną inteligencję zdolną do rozwiązywania problemów, które są obecnie poza naszym zasięgiem. To, co dziś jest ludzką intuicją, maszyny kwantowe będą potrafiły obliczyć. To zmieni cały proces twórczy.
Edukacja kwantowa staje się kluczowa. Potrzebujemy nowej generacji programistów, którzy będą potrafili myśleć w kategoriach superpozycji i splątania. Technologia kwantowa to ostrze obosieczne. Niesamowite możliwości idą w parze z niewyobrażalnym zagrożeniem. Podsumowując, komputery kwantowe są rewolucją napędzaną przez superpozycję i splątanie, ale są też zagrożeniem dla kryptografii RSA i Bitcoina. Mamy jednak kwantową tarczę w postaci algorytmów postkwantowych i kwantowej dystrybucji klucza. Konieczna jest globalna migracja do PQC. To największe przedsięwzięcie w historii cyberbezpieczeństwa. Jeśli uda nam się przetrwać kwantową apokalipsę, czeka nas era niespotykanych dotąd odkryć w medycynie, materiałoznawstwie i AI. Stoimy u progu największej rewolucji technologicznej od czasów tranzystora. To, jak ją wykorzystamy, zadecyduje o przyszłości naszego cyfrowego świata. Zaintrygował Cię dzisiejszy odcinek? Zostaw pytanie w komentarzu. Czytam każdy z nich. Subskrybuj i włącz dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych niesamowitych faktów. Dziękujemy, że oglądałeś MindSeedWorld.